Cześć, z tej strony Piotr. Dziś będziemy omawiać behawioryzm. No to zaczynamy. Założycielem teorii, a w zasadzie założycielami teorii behawioryzmu są trzy osoby. Pierwszą z nich jest John Watson. Yy, uważany jest za osobę, która zapoczątkowała ten kierunek behawioryzmu. Yy, w tysiąc dziewięćset trzynastym roku opublikował manifest pod tytułem Psychologia z punktu widzenia behawiorysty. Sformułował tak zwany model związany, który składa się z dwóch elementów. Bodziec, reakcja. Ma też słynne powiedzenie, które on wypowiedział i utkwiło w pamięci wielu współczesnych psychologów, a mianowicie: daj mi tuzin zdrowych dzieci, a wychowam z nich kogo zechcę. Dobrze, no to teraz przechodzimy do drugiej osoby, która też z behawioryzmem ma do czynienia. Jest to B F Skinner, twórca radykalnego behawioryzmu. Eee, wziął, rozszerzył to sformułowanie tych dwóch reakcji, które było wcześniej, czyli bodziec, reakcja, dodając do tego jeszcze jedną część, a mianowicie zachowanie sprawcze, które zależy od jego konsekwencji. Wprowadził też pojęcie wzmocnienia, czyli pozytywne i negatywne rzeczy oraz kara. Co robisz dobrze albo źle, nagroda albo kara. Też jest znana u niego tak zwana skrzynka Skinnera do badań nad uczeniem się. No i przechodzimy do trzeciego os-, osoby, która też dołożyła swoją cegiełkę do behawioryzmu, a jest to nikt inny jak Iwan Pawłow. Znany jest on, on odkrył taki warunkowy klasycyzm behawioryzmu, tak mniej więcej. Słynny jest tak zwany z doświadczeniem z psem, który na sygnał dzwonka ślinił się.
Przyczynił się i też przyczynił się do dodania tej swojej cegiełki. Dobra, jedziemy dalej. Mm. Behawioryzm ma też swoich krytyków, o których chcę też wspomnieć, osoby, które krytykują behawioryzm i dlaczego. Bo jak i każda rzecz ma swoje plusy i minusy. Zanim będę mówił o tych plusach, to chcę też minusy, tak zwaną krytykę behawiorystyczną omówić. A więc osoby, które krytykują behawioryzm, uważają, że jest zbyt uproszczony jest obraz człowieka. Pomija się procesy poznawcze, emocje i świadomość. Kolejną rzeczą, która jest, to Neglects Internal Personals, a więc współczesna psychologia, tak, to jest, to znaczy kognitywizm, która podkreśla rolę myślenia, przekonań i kształtowaniu zachowania człowieka. No i etyczne kontrowersje. Dotyczy to właśnie tego kontrolowania zachowań oraz postrzegania jako behawioryzmu, jako tak zwanej manipulacji człowiekiem. Dobrze, no to teraz będziemy mówić dalej o behawioryzmie. E, mm, główne założenia behawioryzmu, jakie są z kolei, bo to jest najciekawsze. E, psychologia powinna być obiektywną nauką empiryczną, czyli to chodzi o to, żeby była podobna do fizyki czy biologii. Mm, takie są właśnie główne czynniki tych trzech y, założycieli. Mm, później zachowanie można przewidzieć i kontrolować. To jest też konkretny, główny element tego behawioryzmu, że przewidujemy i kontrolujemy na podstawie analizy bodźców i konsekwencji. Zachowania kształtują się poprzez integrację ze środowiskiem, a nie przez dziedziczność czy wewnętrzne stany psychiczne. No i odrzucenie introspekcji jako metody badawczej stanów wewnętrznych nie można obiektywnie zweryfikować. Z tym ostatnim, ta introspekcja, omawiałem wcześniej w psychologii Freuda. Tak dla przypomnienia.
No dobra. Główne formy uczenia się behawioryzmu to jest dość ciekawe, bo omówię typ uczenia, opis oraz przykład. No to tak, warunki, warunkowanie klasyczne, czy tak zwane warunki klasyczne behawioryzmu, no to będą dotyczyć powstania związku między obojętnym źródłem a naturalnym bodźcem wywołującym reakcję. I tu przykład mogę dać na przykład Pawłowa. To, że pies ślini się na dźwięk dzwonka, bo przez y, uczenie psa zostało mu do głowy wtłoczone temu psu, że jak jest dzwonek, to jest dawane mu jedzenie. I niezależnie, czy jest jedzenie, czy nie ma jedzenia, pies będzie biegł do miski, bo usłyszy sygnał. Eee, czyli to można powiedzieć, że to tak zwany klasyczny przykład, tak jak wspomniałem. Później warunkowanie operatywne sprawcze. Następny to jest właśnie typ uczenia. No i mm, zachowanie to wzmacnia lub osłabia jego konsekwencje. Mm, tutaj mogę dać przykład, na przykład dziecka. Jeżeli no, to nowe, jeżeli na przykład przyszłe mamy albo osoby, które już mają małe dzieci, jeżeli chcecie, żeby dziecko było posłuszne, na przykład, żeby, o, przykład mam, na przykład, jeżeli chcecie, by dziecko posprzątało pokój, a dziecko ciągle tupie nogą, mówi nie, nie będę sprzątać, nie, bo nie, albo siądzie i będzie płakać yy, i nic sobie nie wytłumaczy, to tutaj w tej nauce behawiorystycznej, czyli tym warunkowe, warunkowanie operatywne, sprawcze, polegać to będzie na tym, że na, na nagrodzie, czyli tak, yy, Ewa, posprzątaj pokój, a dostaniesz dzisiaj ulubione słodycze. Tak. Działa to też w drugą stronę, jeżeli na przykład chcemy, żeby dziecko na przykład nie, czegoś nie robiło, na przykład żeby dziecko na przykład e, nie brało i e, na przykład e, nie, nie obrażało kogoś albo nie przeklinało. Też można powiedzieć, zrobisz to jeszcze raz, a nie dostaniesz waty cukrowej na przykład. No i dobra, przechodzimy dalej. Trzeci typ uczenia to jest modelowanie, uczenie się poprzez obserwację. To jest zobaczenie zachowania innej osoby i jej naśladowanie. No, tutaj to mogę dać taki przykład, na przykład, że e, dziecko, które jest wychowywane w rodzinie i widzi zachowanie swoich rodziców, bierze i wdraża w swój umysł pewne czynności, czyli na przykład, jeżeli na przykład jest małe i tam jest żona czy mąż i załóżmy, któryś z nich dość często używa słowo na K, myślę, że się domyślicie jakie, to to dziecko jest duży rachunek prawdopodobieństwa, że jak pójdzie na przykład do przedszkola czy do żłobka, no coś takiego mniej więcej, też będzie używać tego słowa. Poprzez zachowanie osoby i naśladowanie autorytetu czy osoby, z którymi przebywa. Tak jak jest to takie powiedzenie, z kim przystajesz, takim się stajesz. Coś w tym jest. No dobrze, będziemy powoli dochodzić do końca. I teraz na koniec chciałem powiedzieć, jakie jest zastosowanie behawioryzmu w psychologii, czyli gdzie możemy je wykorzystać lub zastosować. No to na pewno będzie terapia behawiorystyczna, czyli modyfikacja niepożądanych zachowań. Tutaj możemy wymienić lęk, fobię, e, uzależnienia, e, czyli tutaj na pewno będą to terapie behawiorystyczne. Następny to jest y, w tak zwane też terapie, ale z osobami cierpiącymi na e, zespół e, osób z autyzmem. No to jest też ciężki przypadek i osoby, które już pracują albo z osobami z chorymi na autyzm, no to, to tutaj to rzeczywiście ten behawioryzm to jest odpowiednim elementem badania yy, i leczenia tych osób. Edukacja też ma zastosowanie tutaj behawioryzm. Pewnie wiele osób się zastanawia, no co ma wspólnego edukacja? Przecież co? Dzieci chodzą, uczą się. No cóż, ma i to sporo. Jeżeli chociażby weźmy szkołę taką podstawową, bo to jest najlepszy przykład, bo dzieci wtedy się najwięcej uczą, są otwarte. I weźmiemy przykład, że na przykład tak, dziecko jakieś tam bierze i ciągle przeszkadza, albo na przykład, albo na przykład weźmy inny, gdzieś jest zadana praca domowa i wzywa się do odpowiedzi Jasia. Jaś mówi, ja, ja nie wiem, albo nie wiem, nie uczyłem się. To wtedy taki nauczyciel daje minusa jako karę i żeby zachęcić go później do yy, zmotywować do uczenia. Natomiast z kolei, jeżeli ktoś, powiedzmy Basia, dobrze odpowiedziała, to do nauczycielka daje wtedy plusa. No a z tymi minusami, plusami mogę powiedzieć tak, że yy, z mojego doświadczenia w podstawówce jest tak, że były te plusy i minusy. Za trzy minusy były, była jedynka, a za plusy to nie wiem, chyba za trzy plusy piątka, czwórka, już nie pamiętam, ale było coś takiego mniej więcej też. Dobrze, teraz trening zwierząt. Tu też możemy wykorzystać behawioryzm, czyli poprzez tresurę zwierząt. Na przykład aport, żeby pies przyniósł rzucony patyk i wtedy wyciągamy z torebki jakieś małe kawałki karmy i pies je. Siad też, no tu aport, siad, przynieść, leżeć przy nodze. No tutaj też możemy nauczyć psa zachowań takich, jakie chcemy względem psa, żeby to pies zachowywał się tak, jak my chcemy, a nie tak, jak to on sobie wyobraża w tym swoim psim umyśle. No i zarządzanie i motywacja to będzie kolejny motyw behawiorystyczny, czy tak zwane programy nagród i pracy. No tu możemy przytoczyć różnego rodzaju firmy, które też w pewnym sensie motywują w ten sposób swoich pracowników. No, no tu, tu jest szeroki aspekt możliwości, jak zmotywować pracownika, począwszy od Chociażby nawet tak jakby nagrodą pieniężną, czy jakimiś wczasami. No tu można by też dużo mówić, jak zmotywować pracownika do lepszego, wydajnego pracowania na rzecz firmy. No dobrze. Na dzisiaj to wystarczy. Proszę o łapkę w górę oraz subskrybowanie mojego kanału. Dziękuję. Na razie.